W Polsce działa już szereg cyfrowych rozwiązań ułatwiających życie w naszej gospodarce. Tak naprawdę od wielu lat korzystamy z podpisów elektronicznych, szybkich przelewów czy elektronicznych systemów rozliczeniowych stworzonych przez Krajową Izbę Rozliczeniową. O niedawno wprowadzonych, a także o spodziewanych kolejnych cyfrowych innowacjach porozmawiam dziś z Wojciechem Pantkowskim, wiceprezesem Zarządu Krajowej Izby Rozliczeniowej. Panie prezesie, witam pana.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie prezesie, liczba transakcji elektronicznych w Polsce rośnie z roku na rok, to dosyć banalne stwierdzenie, ale czy polskie instytucje są przygotowane na to, żeby coraz większą liczbę takich transakcji obsłużyć?
Tak, na pewno widzimy to z roku na rok jest dwucyfrowy wzrost, jeżeli chodzi o używalność kanałów no, cyfrowych i płatności elektronicznych. Szczególnie ostatni rok, no to jest bardzo duży wzrost zarówno użytkowników bankowości elektronicznej, jak i mobilnej i którzy realizują tutaj o, o transakcje elektroniczne, więc banki i inne instytucje finansowe są do tego dobrze przygotowane i starają się tutaj odpowiednio, przy odpowiednim zabezpieczeniu przekonać klientów do korzystania z kanałów elektronicznych, do korzystania z bankowości internetowej, bankowości mobilnej, więc, więc w tym zakresie na pewno będziemy widzieli jeszcze dynamiczny rozwój i na to jesteśmy przygotowani.
Mhm. A czy mógłby Pan przybliżyć naszym widzom, czym dokładnie zajmuje się Krajowa Izba Rozliczeniowa i trochę opowiedzieć o ostatnich projektach, jakie realizowaliście i wdrożyliście?
No to jest właśnie bardzo ciekawe pytanie, dziękuję no bardzo no za nie, bo zwykle Krajowa Izba Rozliczeniowa jest rozumiana i postrzegana jako, jako, jako taki firma, która zajmuje się płatnościami, rozliczeniami, czyli tym obiegiem, tym krwioobiegiem no, finansowym, no, płatniczym, jeżeli chodzi o instytucje finansowe. Natomiast w ostatnich latach szczególnie Krajowa Izba Rozliczeniowa to taki hub technologiczny, który zapewnia oprócz tych płatności i oprócz tych rozliczeń także szereg usług ocyfrowych, z których o najważniejsze to podpisy elektroniczne i te kwalifikowane i niekwalifikowane, to także potwierdzanie o tożsamości, to kwestie trwałego nośnika, także no blockchainu, więc te obszary, które tutaj dzisiaj Krajowa Izba Rozliczeniowa proponuje, są coraz szersze, także aktywny nasz udział w tarczach finansowych, w stworzeniu platformy rozliczeń między klientami, bankami a, a P F R-em. No to także jest domena, która tutaj jest w gestii Krajowej Izby Rozliczeniowej, więc obecnie oferujemy no, szereg różnych rozwiązań cyfrowych, które nie tylko służą rozliczaniu czy płatności, ale także takiemu funkcjonowaniu zarówno firm, jak i, i klientów w sposób cyfrowy.
Mhm. Jedną z takich podstawowych usług przez nas świadczonych jest system transakcji międzybankowych Elixir, który zapewne dosyć dobrze znany jest przeciętnemu Polakowi. Stosowany jest już od dwudziestu pięciu lat. Mamy w jego przypadku do czynienia z trzema sesjami, w trakcie których realizowane są transfery między bankami. I w porównaniu z na przykład czekami w U S A jest on dosyć szybki, ale no ma już swoje lata. Czy powinniśmy w takim razie spodziewać się zastąpienia Elixiru przez jakiś inny system w kolejnych latach?
Tak, już od paru lat tutaj proponujemy i w usługach no banków jest również Express Elixir, czyli system, który jest w, w płatnościach natychmiastowych, czyli są one realizowane w sposób online'owy dwadzieścia cztery no na siedem na trzysta sześćdziesiąt pięć, więc w tych przypadkach, kiedy mówimy o szybkich o transferach, no to właśnie jest ta propozycja, jest to ten produkt, który oferujemy i praktycznie no każdy bank taki, taki produkt posiada, a płatności mobilne chociażby przy wykorzystaniu Noblika są właśnie realizowane między, między telefonami przy wykorzystaniu Express Elixiru, no, który powoduje przyspieszenie obiegu tych no, płatności i rozliczeń i jest to obecnie najbardziej dynamiczny, rozwijający się system no, płatności w Polsce. Mamy także i pracujemy nad, nad, nad Euro Express Elixirem, czyli rozwiązaniem, który no, pozwoli również w czasie rzeczywistym dokonywać transakcji w walucie euro. Jest to, jest to najbliższa przyszłość, która no, pozwoli na realizację tych, tych transferów zarówno w kraju, jak i za granicą.
Panie prezesie, w takim razie jak wypadamy na tle innych państw, jeśli chodzi o szybkie transakcje płatnicze?
Jeżeli chodzi o tą usługę Express Elixir, no to rzeczywiście ona dynamicznie się rozwija i na tle krajów no, zachodnich jest bardzo innowacyjna i nowoczesna, bo powoduje o transfery online'owe, ale nawet patrząc na usługę tą standardową Elixir i te trzy sesje, o których Pan wspominał, no to również ona na tle krajów o, o zachodnich jest szybka i powoduje dokonanie rozliczenia no praktycznie albo w tym samym dniu, albo w następnym dniu roboczym, co nie jest no, popularne w krajach zachodnich. Obecnie jest dużo tutaj analiz i, i rozmów na temat wprowadzenia właśnie takich rozliczeń o, o natychmiastowych. No my te rozliczenia już no, no, natychmiastowe w postaci Express Elixiru no mamy i one bardzo dynamicznie się rozwijają i tak jak powiedziałem, chociażby przy wykorzystaniu transakcji blikowych mamy tutaj dostęp do pieniędzy w czasie no, rzeczywistym praktycznie.
Porozmawiajmy teraz przez chwilę o podpisie elektronicznym, który też jest stosowany od dłuższego czasu, ale niedawno został on usprawniony, między innymi o mSzafir wprowadzony w zeszłym roku. O co chodzi właśnie w tym niedawno wprowadzonym mSzafirze?
Szafir, czyli podpis elektroniczny, to już praktycznie od dwudziestu lat no mamy, jest on i, i on jest na co dzień wykorzystywany, był, był i jest wykorzystywany w takiej postaci, to nazwijmy fizycznej, czyli przy pomocy no, karty lub przy pomocy U S B urządzenia jest no, możliwość tutaj dokonywania no, podpisów elektronicznych, o tak zwanych kwalifikowanych, i podpis taki kwalifikowany jest no, tożsamy z takim znanym nam no, podpisem ręcznym na papierze. Natomiast rzeczywiście rok temu wdrożyliśmy ciekawe rozwiązanie, czyli kwalifikowany podpis mobilny, tak zwany mSzafir, gdzie przy wykorzystywaniu komórki aplikacji możemy z dowolnego miejsca i w dowolnym no, czasie podpisywać dokumenty kwalifikowane, tak jak powiedziałem, no, które są traktowane no, na równi z tymi no, podpisanymi, podpisanymi ręcznie. Więc tutaj w jakiś sposób, no, niezależnie od miejsca i, i niezależnie od czasu, no, dajemy klientom możliwość pod, podpisywania kwalifikowanymi podpisami tych dokumentów, no, które w danym momencie muszą być podpisane.
Mhm. Jak ważne jest potwierdzenie tożsamości, czy to firmowej, czy indywidualnej, pokazała pandemia, ale przecież ta potrzeba istnieje też od dłuższego czasu. Ostatnio oferujecie usługę Moje I D. Na czym ona polega?
Moje I D to usługa, która pozwala na potwierdzenie zdalnej tożsamości przy wykorzystywaniu bankowości elektronicznej bądź bankowości mobilnej przez, przez banki, i my w tym zakresie tutaj pośredniczymy między no bankami, no, które potwierdzają tą tożsamość, a, a tak zwanymi dostawcami usług, czyli firm, no, które potrzebują potwierdzić zdalnie tożsamość o swoich klientów, chociażby przy y, późniejszym podpisywaniu umów, czy przy stwierdzeniu, że dany no, klient jest rzeczywiście tym klientem, no, który, który zdalnie chce pewne usługi zrealizować w danej firmie. Jest to usługa, no, którą no, świadczymy już od dwóch lat i mamy już kilkanaście dużych wdrożeń, gdzie właśnie o duże firmy komercyjne, telekomy, firmy medyczne, ubezpieczeniowe no, korzystają właśnie ze zdalnego no, potwierdzania przez klientów swo-, swojej tożsamości przy wykorzystywaniu danych do logowania, to znaczy no, klient używa no, danych do logowania tak jak przy logowaniu do swojej bankowości internetowej czy mobilnej, no, co jest łatwe i efektywne, a przy tym bezpieczne i pozwala na, na potwierdzanie o tożsamości zdalne właśnie tych klientów, no, którzy w danych o firmach chcą jakieś usługi zrealizować.
Mhm. Wspomniał Pan o kilkunastu firmach. Czy może Pan powiedzieć, kto to jest?
To są no, największe no, firmy, tak jak powiedziałem, i, i, i telekomunikacyjne, i ubezpieczeniowe, i, i medyczne. Mamy też kilka mniejszych rozwiązań wśród innych sektorów. No i ta usługa no, cieszy się dużą popularnością, bo tutaj niejednokrotnie oprócz samego potwierdzania o tożsamości, no, firma no, potrzebuje potwierdzenia chociażby adresu, czy potwierdzenia wieku klienta, czy innych atrybutów, o które są w posiadaniu, są w posiadaniu banków i dzięki, i dzięki takiemu podejściu jest możliwe nie tylko no samo potwierdzenie o tożsamości o klienta, ale pewnych atrybutów, o które no pozwalają no, na świadczenie usług przez te firmy, no, które oferują właśnie związane z, z, z tym usługi przy potwierdzaniu o tożsamości.
Zawsze, gdy poruszana jest właśnie kwestia weryfikacji tożsamości i działania w sieci, istotna jest kwestia prywatności danych. Czy te dane użytkowników są bezpieczne, czy nie powinni się oni niczego obawiać? W jaki sposób je chronicie?
My jesteśmy tutaj pośrednikiem chociażby właśnie przy tym no, moim I D, więc my tych danych no, praktycznie no, nie przechowywujemy, my je no, przekazujemy. Klient tutaj logując się no, potwierdza jeszcze potem w sposób no, cyfrowy, automatyczny, że, że takie dane chce no, przekazać i, i, i na tej podstawie no, to przekazanie następuje. Więc jest to poprzez bezpieczne łącze. Tutaj te dane no, nie są przechowywane przez nas, one są generowane przez banki, przekazywane do dostawcy usług, do który również musi zapewnić odpowiednie no, bezpieczeństwo tych danych dla klienta, a całość, a całość tej operacji, o transakcji jest inicjowana przez samego no, klienta, no, który jest oproszony o, o zalogowanie się do, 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 do swojej bankowości i, i potwierdzenie tutaj bądź no, tożsamości, bądź innych danych. Jest to analogiczne jak przy profilu zaufanym, więc, więc tutaj to bezpieczeństwo jest odpowiednio zachowane.
Spoglądając na taką globalną, ogólną sytuację, czy dostrzega Pan pewne trendy w branży systemów rozliczeniowych? Mam to na myśli właśnie w ujęciu globalnym, które pojawiają się ostatnio i które powinniśmy widzieć ich wdrożenia w kolejnych latach.
Na pewno Europa i Unia Europejska rozmawia o systemie płatności o natychmiastowych i tutaj, tutaj chciałaby w sposób no, bardziej zorganizowany przygotować i, i opracować takie założenia no, systemu no, płatności o natychmiastowych, czyli takich online'owych, coś na kształt takiego Express Elixiru, który u nas no, funkcjonuje. My jesteśmy do tej operacji przygotowani, no bo taki system u nas funkcjonuje, więc w tym przypadku, no, kiedy takie rozliczenia no, powstaną, czy będą rozwijane, my naturalnie będziemy jego uczestnikami i myślę, że to jest takie jedno z ciekawych rozwiązań. No inne bardzo no, ciekawe, no to takie, no, które wykorzystują telefony komórkowe, no, smartfony do dokonywania opłatności. Jest tutaj, jest tutaj sytuacja taka, że już karty fizyczne czy plastikowe odchodzą od użycia na rzecz telefonów, na rzecz tutaj o możliwości opłacenia. No, mówi się o kwestiach no, płacenia atrybutami no, własnymi, chociażby takimi jak no, własne oczy, czy też, czy też biometria, i to też jest pewnie no, przyszłość, która zapewni odpowiednie szybkie no, stosowanie no, płatności bez użycia tych takich no, widocznych no, przez nas atrybutów, chociażby jak, jak karta plastikowa.
Czy sądzi pan, że pandemia w jakiś sposób przyspieszyła te zmiany? Być może nawet je wywołała, czy to jest raczej efekt działań zaplanowanych od kilkunastu lat, że te właśnie rozwiązania wdrażane teraz i spodziewane pojawiają się?
No, na pewno pandemia była takim akceleratorem, czyli takim no, przyspieszaczem do pewnych rzeczy związanych chociażby z płatnościami zbliżeniowymi, jakie, jakie od wielu lat w Polsce no, były rozwijane, przystosowanie terminali no, płatniczych do, do płatności zbliżeniowych. O to wszystko już od wielu lat było rozwijane, a pandemia tylko w jakiś sposób przyspieszyła, no, wyzwoliła to, że podnieśliśmy, że podnieśliśmy, że podnieśliśmy limit no, płatności no, bezgotówkowych o do stu złotych, gdzie rzeczywiście no, to użycie czy telefonów, czy kart w sposób ten bezdotykowy osiągnęło ponad dziewięćdziesiąt procent, no, co też jest rekordem, jeżeli chodzi o Europę, no ale to nic nie zdarzyło się no, w ciągu ostatniego roku, no to jest jakby efekt wcześniejszych prac i tylko no, przyspieszenia w ostatnim roku tych, tych usług i tych, i tych no, możliwości, no, które już od, od dłuższego czasu na rynku istniały.
A jakie są plany działań Krajowej Izby Rozliczeniowej na kolejne lata? Nad jakimi rozwiązaniami Państwo konkretnie obecnie pracujecie?
No, pracujemy nad kilkoma rozwiązaniami, chociażby rozwiązanymi z tym, żeby, żeby być takim hubem technologicznym dla, dla procesów o, o cyfryzacji. Ostatnio wdrożyliśmy bardzo ciekawe rozwiązania, czyli taki sandbox blockchainowy, o który no, pozwala dla chętnych, o którzy chcą no, sprawdzić, jak blockchain no, działa, jak można go wykorzystać. No, to jest taka no, piaskownica, takie no, przedszkole właśnie po to, żeby, żeby móc sobie no, potestować o pewne rozwiązania i je sprawdzić. I myślę, że to jest jeden z tych no, kierunków, no, które będziemy rozwijać, czyli szersze wykorzystanie tutaj blockchaina i, i rozwiązań z tym, z tym związanych. Też, też na tym oparliśmy nasz trwały nośnik, czyli możliwość przechowywania różnego rodzaju dokumentów, o które będą na pewno przechowywane przez, przez wiele lat i które nie mogą być zmieniane. Kolejnym takim obszarem, no, który myślę jest bardzo ciekawy, no to jest o kwestia tutaj również o wykorzystania tych kanałów i narzędzi elektronicznych, czyli właśnie no, podpisów elektronicznych do tego, żeby, żeby docyfryzować obieg dokumentów, żeby odchodzić od papieru, odchodzić tutaj od sytuacji tych, tych, tych podpisów fizycznych, więc tych elementów jest kilka. Też opracujemy nad czymś, co nazywa się otwartą no, bankowością, czyli no, możliwością tutaj o dostępu do rachunku czy dokonywania o transferów z rachunku dla wybranych firm i dla wybranych klientów w ramach właśnie no, dyrektywy P S D dwa i tego, o czym daje otwarta bankowość, więc, więc to jest też no, kierunek przyszłościowy, no, możliwość tutaj oczywiście no, za zgodą klienta do korzystania z historii rachunku, informacji o tym rachunku i dokonywania o transferów między, między bankami przy wykorzystaniu otwartej bankowości.
Wojciech Pantkowski, wiceprezes Zarządu Krajowej Izby Rozliczeniowej, był dzisiaj moim Państwa gościem, a także prelegentem dwunastej edycji Smart City Forum. Panie prezesie, dziękuję serdecznie za rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.